Hello.
Siema. Pakujemy się w deszczu niestety. Nie chcę nas wypuścić, ale jedziemy w stronę słońca.
Tak.
Damy radę.
Szykujemy się na naszą wyprawę. Tak wygląda, e, tak wygląda nasz kamper. <laughs> Tu jeszcze parę rzeczy musimy zapakować, coś tam ogarnąć.
Jeszcze resztka, jeszcze resztka spakowania, ale już.
No a na razie szykujemy się, pogoda jest trochę niewyjściowa. E, no co, no, chyba nam to nie przeszkadza, bo spakujemy się i planujemy za jakieś dwie godziny ruszyć, czyli koło godziny dwunastej. No i cel na dziś. Jaki cel na dziś?
Najpierw, najpierw tak, gdzieś znajdziemy jakąś...
Okolice Wałbrzycha, Jeleniej Góry, południe Polski.
Tak, jedziemy na południe Polski, jedziemy w
A potem będziemy improwizować, będziemy patrzeć. No plan jest taki, żeby objechać Polskę dookoła, coś tam pozwiedzać, pooglądać.
Z dobrymi humorami jedziemy, także najważniejsze.
Tak jest. Najważniejsze są humory. Nie bójcie się podróżować. Peace. Dobra, do później.
Godzina dwunasta siedemnaście, czas operacyjny, relacyjny. Wyjeżdżamy z naszego miasta. Jest nasz kierowca. Żegnamy nasze piękne miasto. Na chwilę, dłuższą.
Gdzie ruszamy? Ruszamy na południe Polski.
Tak.
Okolice Jeleniej Góry, Wałbrzycha. Tam dzisiaj chcemy zostać jeden dzień.
Tam zostajemy się dokładnie na jedną nockę, no chyba że nam się spodoba.
No, chyba że nam się spodoba, to zostaniemy dłużej, ale plan jest taki, że jedziemy w tamtą stronę.
Czyli do zobaczenia za chwilę dłuższą z dalszego etapu naszej podróży.
I co? Opuszczamy nasze ziemię i witaj przygoda.
Tak. To za nie jakiś czas, niedługi. <laughs> Nie wiemy, ile to tam zajmie. Myślę, że nie tylko dwa, trzy dni, trochę więcej.
Będzie fajnie.
Zanim objedziemy nasz piękny kraj, to wrócimy to myślę, że w nowym miesiącu. <laughs> Szybciej chyba nie damy rady.
Decathlon zakupy, brakujące elementy, które są potrzebne na wyjazd. Ogólnie Decathlon jest totalnie pusty. Nie wiem, wszystko ludzie powykupywali. Ale nic. Coś tam mamy.
Idziemy do kasy, zapytamy się chyba o te ekspandery.
Musimy kogoś pytnąć gdzieś.
Bo tutaj są tylko same plusy.
Trochę nam brakuje jeszcze jednej rzeczy, ale zaraz znajdziemy.
No i dotarliśmy w końcu gdzieś na Dolinę Bobru. E, za mną z tyłu widać, to jest Zapora Pilichowicka. Budynek z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku bodajże. Bardzo urokliwe miejsce, super. E, naprawdę świetnie, cisza, spokój. No, no i teraz jesteśmy w tej okolicy i szukamy jakiejś miejscówki, żeby zostać na noc. Eee, nie jest to takie proste, bo no nie ma miejsc fajnych, żeby gdzieś się zatrzymać, żeby stanąć tym naszym samochodem i, i założyć pierwszy obóz, że tak powiem. Ale jest tu bardzo urokliwie, naprawdę. Super. O, a tak wygląda Bóbr. Dość dzika rzeka górska. Jest to Dolina Bobru. I jeszcze raz w całej okolicy Zapora Pilichowicka. A za nią znajduje się zbiornik wodny, ten spiętrzający, znaczy zapora spiętrza wodę i tam jest zbiornik. Takie jezioro Jędrzychowickie bodajże się nazywa. No i chcemy właśnie tam za tą zaporą, tam, tam z drugiej strony pojechać, zobaczyć jeszcze tamto miejsce i poszukać tam może jakiegoś noclegu. Miejsca na nocleg bynajmniej. Pięknie. Cisza, spokój. Piękne lasy tu są. Super. Mamy jeszcze młodą godzinę, więc spokojnie możemy sobie poszukać dobrej miejscówki. E, to jest raj dla amatorów wędkowania muchowego. Są tu pstrągi potokowe i lipienie. Niestety nie mamy takiego sprzętu i nie będziemy łowić w ten sposób. Mamy wędkę, ale nie taką i nie na takie ryby. Ale spróbujemy. Może akurat coś. No. Lecimy dalej. A teraz jesteśmy we Wleniu. Ciche, spokojne miasteczko w Dolinie Bobru. Ratusz i plac, rynek główny. Fajnie tu, cicho, spokojnie. Tak trochę jakby się czas zatrzymał w miejscu.
Cisza, spokój. No, robimy zakupy w Lewiatanie, bo nie mieliśmy ze sobą żadnych kiełbasek, ale chcemy zrobić jakiegoś grilla. I wracamy na miejsce pierwsze, które znaleźliśmy po drodze nad Bobrem. Eee, na polu takim, na, na, na łące, ale chyba najlepsze miejsce z tych wszystkich, które oglądaliśmy teraz po drodze, bo cisza i spokój i nie ma ludzi. Eee, są fajniejsze miejscówki, ale zawsze jest pełno ludzi i nie fajnie, więc zostajemy na polu. Eee, Basia robi teraz zakupy, kiełbaski, pakujemy się do auta i jakieś trzy kilometry mamy do, do miejsca noclegu dzisiejszego i tam rozbijemy sobie pierwszy obóz, pierwszy kemping nasz. <laughs> Przetestujemy naszego kampera, tak, tego tutaj z tyłu. No, zobaczymy. Jeszcze na pewno coś nagramy, jak już się rozbijemy, pokażemy, jak to u nas wszystko wygląda. Bardzo fajnie, polecam Wleń. Jak będziecie mieli okazję przejeżdżać gdzieś w tej okolicy, zajechać chociaż na chwilę. Fajnie, cisza, spokój, naprawdę super miasteczko. Eee, czas się zatrzymał w miejscu tutaj, nie? Bardzo fajnie. To na razie. No dobra, jesteśmy na miejscówce pierwszej. A, taki mamy widoczek. O, tu pola. Jeden dom, który jest tam daleko. I, i tu mamy tak, tu są drzewa. I za teraz przy tych drzewach jest bóbr. I tu jest nasz kamper. Basia zaczyna właśnie rozpakowywać potrzebne rzeczy. A ja wam pokażę bóbr. Tak, tu mamy zejście. Po drugiej stronie rzeki są jakieś jeszcze domki. A rzeka wygląda tak. Fajna górska rzeka. O. Bardzo fajne miejsce. Zobaczymy, kto będzie odważny, żeby rano się w rzece wykąpać. <laughs> No dobra. Wracamy do naszego kampera i rozstawiamy obóz. Rozstawiamy obóz, szykujemy się i możemy zacząć grillować i zacząć pierwszy dzień biwakowania. O! Jak, Basiu, miejsce?
Genialne.
No to fajnie. Podoba mi to, się cieszę, że ci się podoba. No dobra. Rozbijamy się. Pięknie tu jest. I cisza.
Super.